Cześć, z tej strony Naczelny Sklepikarz. Dzisiaj pokażę Wam trzy ceramiczne wyroby pochodzące z Czechosłowacji, które udało mi się kupić w ubiegły weekend. Zacznę od takiej ceramicznej patery z fabryki Dietmar Urbach. Zdarzyło mi się wielokrotnie kupować przedmioty właśnie pochodzące z tej czeskiej manufaktury. One bardzo często przywodzą na myśl taką stylistykę lat 70., są często w ziemistych kolorach. No i tutaj mamy do czynienia z taką ni to paterą, ni to popielnicą, ni to ozdobą ścienną. Może służyć jako właśnie trzy takie rzeczy. Tutaj z tyłu mamy sygnaturę, no i taki otwór, dzięki któremu można sobie ją właśnie powiesić na ścianie. Z przodu bardzo ładny wzór. Widać, że te brązowe esy floresy były malowane jednym pociągnięciem pędzla i potem w tym dalsze wzory zostały wydrapane, takie właśnie kreski i kółka. Bardzo przyjemna rzecz. Druga rzecz to taka figurka kobiety w bardzo ładnych, organicznych kształtach. Te czechosłowackie figurki z lat 60. czy 70. właśnie bardzo często pozbawione są rysów twarzy. Tutaj taka wersja kobiety ukwieconej w wianku kwiatowym i tutaj właśnie tonącej w kwiatach. Miałem już bardzo podobną figurkę opartą na tej samej formie, ale inaczej wymalowaną. No i tutaj nie udało mi się ustalić fabryki. Na dole jest jakaś sygnatura takiego małego rombu. Troszkę grzebałem po internecie, ale nie udało mi się ustalić, skąd ona pochodzi. Piękna, smukła figurka, właśnie taki trochę odpowiednik tego naszego New Looku, no ale w wersji czechosłowackiej. I ostatnia rzecz to chyba rzecz najlepsza. W 2018 roku udało mi się właśnie w Czechach kupić niezwykłe socrealistyczne takie ozdoby ścienne, też z przedstawieniami kobiet. No i 2021 rok udaje mi się kupić trzecią. Dwie poprzednie mam nadzieję, że uda mi się wygrzebać z archiwum fotograficznego i tutaj zaraz Wam pokazać. Wydaje mi się, że te wszystkie ozdoby to były przedstawienia pór roku. No i zakładam, że ten komplet to są właśnie cztery sztuki do żółtej, niebieskiej i brązowej. Nie wiem jeszcze, jakiego koloru brakuje. Bardzo trudno to było znaleźć również w internecie, natomiast udało mi się ustalić, że fabryka, w której to było produkowane, nazywa się Hikohera. No i taką piękną Ozdobę ścienną właśnie udało mi się w ten weekend kupić. Ona ma tutaj z tyłu takie otwory. Pokryta jest z przodu, zobaczcie, takie pęknięcia na porcelanie, które w zasadzie nadają jej charakteru, nazywamy krakelurą. No i wyobraźcie sobie na ścianie taką ozdobę, na pewno będzie wyglądać spektakularnie. No a jeżeli komuś uda się uzbierać cały komplet, no to będzie to prawdziwa sztuka, bo bardzo rzadko spotykałem się z tymi właśnie modelami, z tymi fasonami porcelany. No i w internecie też bardzo niewiele informacji jest na ten temat, a jest to przepiękne, no bo to jest takie połączenie tego ich stylu brusel z takim socrealizmem, bo te figury właśnie wyglądają jak takie niemalże sowieckie rzeźby w takich zdecydowanych pozach. No i tutaj na każdej jest jakieś nawiązanie do natury, naprawdę bardzo piękne. No i już gratuluję osobie, do której będę to wysyłał. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że uda mi się częściej wrzucać filmy. Będą one krótsze, zobaczymy, jak taka forma się sprawdzi. Cześć!